To jest Finx z BrawlStars, a to ja próbujący wbić go na jak największą ilość pucharków w jedną godzinę. W tym filmie zobaczysz, ile pucharków udało mi się wbić na Finxie po jednej godzinie oraz co wydropiłem, bo było naprawdę ciekawie. Zapraszam Was do oglądania kolejnego challenge'u na moim kanale. Dobra widzowie, także jak widzicie, jesteśmy już w besie i mamy tutaj Finxa naszego, którego sobie właśnie tutaj jak najbardziej ulepszamy, no, no jak najbardziej możemy, bo wiadomo, przy takich challenge'ach to się najbardziej przydaje i okazało się, że możemy go nawet tutaj dać na jedenastą moc. Mi się wydaje, że zakupimy sobie gadżet i będzie to ten, bo jeżeli dobrze pamiętam, to jest ten lepszy. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, a na Star Power nam starczy, starczy, dobra, to lepszy w sumie jest ten według mnie. Kupujemy go sobie. Hiperdoładowanko niestety nam nie starczy, więc sobie go nie kupujemy. Tu mam jakiś rekord do odebrania, ok. No i co? Lecimy z pierwszymi gierkami. Ja sobie odpalam stoper i oficjalnie teraz zaczynam challenge. Dobra, widzowie, stoper wystartował już chyba dwie sekundy temu, jeżeli dobrze patrzę, no i lecimy. Yy, po prostu lecimy. No mam nadzieję, że to nam pójdzie, ten challenge'yk. No bo... Pff, znaczy, no pójdzie, nie pójdzie, no nie wiadomo po prostu ile pucharków wbijemy. Możecie teraz obstawić w komentarzach, ile pucharków podczas tego challenge'u wbijemy, a my teraz lecimy z pierwszą gierą, która jest na boty. No i właściwie no tutaj, no tutaj nie ma żadnej filozofii, mogę sobie grać różne tryby. Mi się wydaje, że na początku będę grał solo, bo na boty solo jest mega easy, właściwie tak samo jak zadymka. Więc na zadymce może będę sobie potem rozgrywał mecze, jak będę grał na prawdziwych przeciwników. No i co? Dalej tutaj sobie przetestujemy w ogóle gadżecior. Czy to jest ten... Jezu, jeszcze nim nie trafiłem, nie dobra. Killa zrobiliśmy, jeżeli mnie nie myli, to pierwszego. Jeżeli mnie pamięć nie myli tutaj, dobra. No i szkoda, że my tego gadżetu, ten gadżet zmarnowaliśmy, przecież poczekajcie. Nie będę atakował tego Beriego, żeby zobaczyć na przykład ile, ile tutaj yy, obrażeń się... No, no dobra, to jest ten gadżet, który chciałem. Czyli, że on tam się zatrzymuje i no właściwie nie może nic robić, to może być przydatne. Szczególnie na zadymce. I dobra, z tego co patrzę, to minęło już chyba prawie dwadzieścia sekund po minucie. Minuta dwadzieścia już y, mamy naliczoną, dlatego no, no trochę dużo czasu. No naj, najdłużej, najwięcej czasu będę tracił na początku na szukaniu tych botów y, na sam koniec rozgrywki, nie? Bo ja nie wiem totalnie, gdzie one mogą być. Jakby serio, ja już o tym mówiłem w poprzednim challenge'u na tym kanale, ale to jest najgorsze, że takich botów się szuka wieki i wieki. O, widzieliście to? Można nawet zatrzymać przeciwnika jakby w ruchu, że on sobie idzie i można go tak zatrzymać. Dobra. Pierwsza gierka, pierwszy winek, jak, tak jak to standardowo bywa. Plus dziesięć pucharków. I jestem ciekawy, ile będziemy mieli pod koniec tego challenge'u. Chaos Dropik wlatuje. Mamy mitycznego, mamy mitycznego. Zresztą nie mogę tracić jakoś dużo czasu na to. Ale mamy mitycznego i z niego wyleciało nam dwieście punktów mocy, więc słabo. Ja już lecę z dalszymi gierkami, żeby was nie zanudzić i zobaczymy się, jak już będę miał sto pucharków.
Dobra widzowie, także mamy sto cztery pucharki wbite w jakieś nie, ponad dwanaście minut, więc jest to średni wynik, ale nieważne. No i co teraz na, na mega speedzie opening wszystkich rzeczy. Tu house dropik, tu star dropik. Mityczny! Nowa postać Maisie! A nie, to jest skin. Ej, ale mnie oskamowali, na serio. Dobra, ej, ale scam. Dobra, dobra, ej, dobra, lecimy dalej. My tutaj lecimy, nie śpimy, jak to mówią. Rzadkie, same rzadkie. Teraz ostatni chaos drop. Bum, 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 bardzo rzadki. No i niestety tylko pieniążki. Zresztą, no niestety, niestety, bo będziemy mogli kupić hiperdoładowanko. Co właśnie teraz zrobię, więc no w sumie, w sumie nie tak źle. I mamy to hiperdoładowanie, więc się bardzo cieszę. Jeszcze jak moż-, mogliście wcześniej zobaczyć, w międzyczasie dropnąłem Shade'a, czyli nową postać. No a teraz Alei Pucharków możemy sobie poodbierać dosyć dużo takich właśnie tutaj kosmetycznych nagród. No i zadymiarza, którego właśnie, no, którym będzie chyba Karl. Tak, będzie nim Karl, więc odbieramy sobie Karla. No i mamy go. I mamy nowy świat, widzowie, w Alei Pucharków, więc dobra. Ja lecę dalej wbijać pucharki. Mam nadzieję, że wbiję dwieście, jeżeli nie, no to trudno. Ale dobra, lecę dalej wbijać pucharki. Dobra widzowie, właśnie skończyliśmy gierkę o właśnie dwieście pięćdziesiąt pucharków na Finxie oraz udało nam się właśnie zrobić misję za wbicie sto pucharków, no i otrzymaliśmy za to mega boksika, więc teraz sobie go otwórzmy i trzy, dwa, jeden, hopsa. Mamy tutaj dziewięć przedmiotów, więc raczej nic tutaj nie będzie, chociaż jednak coś mamy. I uwaga, co to tutaj jest? Jest to Lola? Nowy zadymiarz? Nie, jest to znowu skinek, yy, właśnie taki oto, no i parę kredytków, więc nawet spoko. dwieście pięćdziesiąt pucharków zostało wbite i przed chwilą właśnie minęło czterdzieści minut tego challenge'u. Teraz lecimy sobie zopeningować parę nowych stardropów, więc hop, hop, hop. Rzadki. Teraz mamy legendarnego z pięćdziesiątego poziomu karnetu, więc wy zostawcie lajka i subskrypcję, a ja wierzę, że z tego wypadnie coś dobrego. Także trzy, dwa, jeden. Ja zamykam oczy, zamknę oczy i uwaga. Star Power do Charlie, no kurde, nie zostawiłeś łapki w górę, no ale teraz zostaw i zobacz, co będzie dobrego. Nie no dobra, to akurat nie, dobra. Tego czego przemilczmy, następny. Nie no dobra, tego też możemy przemilczeć. Co to są za dropy, widzowie? Bez sensu, bez sensu. Tu mamy kredyciki, tutaj mamy właśnie goldzik, no i co? Może będziemy mieli nawet Piper w tym odcinku. No i co? Ja lecę dalej, bo właśnie zostało nam jakieś niecałe dwadzieścia minut tego challenge'u, a na razie mamy wbite tylko dwieście pięćdziesiąt cztery pucharki, więc co? Lecimy, nie śpimy. Dobra widzowie, także wbiliśmy właśnie do B S A w drugim dniu nagrywek i co?
Niestety czas mi się skończył, ponieważ no grałem sobie dosyć o dosyć późnej godzinie i po prostu nie mogłem tego nagrać, bo nie mogłem wtedy też za dużo gadać, bo było około północy jakoś. No i co? No niestety, no dobra. Mamy Goldix, ale i pucharków, no i co? Udało nam się wbić trzysta osiem pucharków. Według mnie to jest spoko wynik. Nie, nie taki zły jak tutaj, nie taki zły jak myślałem właściwie. I mamy Mechaboxa, widzowie. Mechabox się zrespił w sklepie. Co jest? Dobra. Ale wy jego opening zobaczcie na najnowszym shortcie na kanale, więc polecam wam zasubskrybować, żeby niczego nie przegapić. A teraz lecimy sobie z karnetu zopeningować Megaboxa. To sobie możemy od razu odebrać punkty mocy i Star Dropik. Bardzo rzadki. Ajajaj, ajajaj, ale dobra. Megaboxik za pięćdziesiąty piąty level karnetu zadymiarskiego właśnie wjeżdża. I uwaga, trzy, cztery, znowu zamknę oczy, może to przyniesie mi szczęście. dziewięć przedmiotów. Chyba nic nie ma. Nie, jest coś. Larry i Lori? Larry i Lori, widzowie, mamy nowego zadymiarza. Larry i Lori. Ale my tutaj dużo dropimy. Jo, ale szczęście mamy. I jeszcze kredyciki do Piperki, nie? Ale my tutaj mamy szczęście, widzowie. No. No i super. No i tutaj super. Właśnie wrócili też wszyscy zadymiarze. Już nie ma tego evenciku dziwnego. Więc co? Takim pięknym akcentem mogę zakończyć ten filmik. Także dziękuję wam za oglądanie do końca i co? Do następnego. Elo!